Witam serdecznie Państwa. Postanowiłem zamieścić jeszcze jeden filmik. Myślę, że film, który będzie zawierał istotne informacje dla tych miłośników broni palnej, którzy tą broń palną kolekcjonują. Ta istotna informacja polega na tym, że zgodna z prawem jest decyzja organu policji w zakresie przyznania pozwolenia na broń w celu kolekcjonerskim na pistolety maszynowe w kalibrze od 6 do 12 mm oraz karabinki samoczynne w kalibrze od 5,45 do 7,62 mm. I to, co w tej chwili mówię, nie jest żartem. Rzeczywiście w ostatnim czasie prowadziłem postępowanie administracyjne, przedmiotem którego było stwierdzenie przez Komendę Główną Policji nieważności decyzji Komendy Wojewódzkiej Policji, w której to decyzji Komenda Wojewódzka Policji przyznała prawo do posiadania broni w celu kolekcjonerskim w postaci pistoletów maszynowych i karabinków samoczynnych. Komendant Główny Policji uznał w nadzwyczajnym trybie po uprawomocnieniu się decyzji komendanta wojewódzkiego Policji, że taka decyzja jest niezgodna z prawem, że niemożliwe jest posiadanie przez osoby, nazwijmy to cywilne, prawa posiadania broni samoczynnej. Ja z argumentacją prezentowaną przez Komendę Główną Policji całkowicie nie zgodziłem się. Argumentacja prezentowana przez Komendę Główną Policji zasadzała się na takiej konstrukcji, że ustawa wyłącza w sposób generalny prawo do posiadania broni samoczynnej. Początkowo także Komenda Główna Policji twierdziła, że przepisy unijne zabraniają posiadania broni samoczynnej przez osoby cywilne. Wojewódzki Sąd Administracyjny w oparciu o prezentowaną przeze mnie wykładnię przepisów, która została zamieszczona w skardze na decyzję komendanta głównego Policji, Wojewódzki Sąd Administracyjny uznał, że decyzja komendanta wojewódzkiego Policji o przyznaniu pozwolenia na broń do celów kolekcjonerskich na pistolety maszynowe i karabinki samoczynne jest decyzją zgodną z prawem, która w obrocie prawnym egzystować może. Ten wyrok Sądu Administracyjnego, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie otwiera nowe możliwości przed kolekcjonerami broni palnej. Przekazuję Państwu tę informację, albowiem był to pierwszy wyrok w tego rodzaju sprawie. Nie mieliśmy jeszcze rozstrzygnięć tego rodzaju, a zatem ta informacja jest informacją nową, jest też informacją bardzo istotną dla tych wszystkich z Państwa, którzy chcieliby rozpocząć swoją przygodę z kolekcjonowaniem broni palnej. Także to tyle. Dziękuję i zachęcam do czynnego występowania o pozwolenie na broń. Do widzenia.